Za nami Lato koło NOSPR, czyli dwa bezpłatne koncerty w amfiteatrze w Strefie Kultury, na które zaprosiła Narodowa Orkiestra Symfoniczna Polskiego Radia wraz z miastem Katowice. Jako pierwszy dwudziestego pierwszego sierpnia na scenie wystąpił zespół Krzykopa. czwartego sierpnia zagrali Kuba Więcek Trio wraz z Pauliną Przybysz. To projekt, dla którego inspiracją był Jan Kochanowski. Inicjator, laureat Fryderyka i gwiazda młodego polskiego jazzu Kuba Więcek został poproszony przez Bibliotekę Narodową o skomponowanie muzyki do tekstów poety.
Była to taka coroczna tradycja, którą wcześniej robili jacyś inni artyści, Kwiat Jabłoni, Tomasz Stańko. Także bardzo się cieszyłem, że akurat w tym roku przypadło, przypadł ten zaszczyt mi. No i tak właśnie myślałem, z kim to zrobić. Oczywiście od razu przyszło mi na, my, na myśl, żeby zrobić to z moim własnym zespołem, z którym gram od lat, czyli z Michałem Barańskim, z Łukaszem Żytą. No i myślałem, że właśnie przyda się osoba, która te teksty wypowie albo zaśpiewa różne, w jakieś różne sposoby. I zawsze dla mnie ogromną inspiracją, jeśli chodzi o muzykę elektroniczną, czy po prostu jakieś takie nowe, ciekawe rzeczy, była Paulina Przybysz, więc tak odezwałem się do niej, Paulina się zainteresowała, zaczęliśmy robić próby i to wszystko okazało się bardzo ciekawe i, niewa- i niewarte zagrania tego tylko raz. Stąd właśnie tutaj gramy, spotykamy się po raz drugi z tym materiałem i tak, i tak naprawdę tych, materiał, tych koncertów będzie jeszcze, będzie jeszcze trochę.
Bez przestanku dziś pracuję i dniom świętym nie folguję. Więc też tylko zarabiamy, ale przed
No, materiał jest bardzo zróżnicowany, jakby wchodzi o jakieś, nie wiem, muzykę hip-hopową, jakąś elektroniczną, trochę jest jazzu, przeru, prze, trochę jakiegoś folku, także jakby no, słuchacze mają okazję usłyszeć dużo swojej, dużo jakby muzyki, z której z którą jakoś, nie wiem, się utożsamiają czy coś tam i no, odbiór jest bardzo ciekawy.
Koncerty w amfiteatrze przy NOSPR cieszyły się dużym zainteresowaniem publiczności.
Wejściówki bezpłatne na oba te koncerty rozeszły się bardzo szybko, co nas ogromnie cieszy, bo dla nas to jest nowa formuła koncertu. Do tej pory cieszyliśmy się naszymi salami koncertowymi. Teraz po raz pierwszy wykorzystamy z przestrzeni amfiteatru. No i z tego, co widzimy, to ta formuła się sprawdza, więc mamy nadzieję, że będziemy mogli takie działania kontynuować. Publiczność się zjawia chętnie, bardzo nas to cieszy. Atmosfera jest wspaniała, mimo tych maseczek i zabezpieczeń, których oczywiście musimy przestrzegać. Więc dla nas to jest wspaniała wiadomość, że ludzie są spragnieni muzyki, że chcą przychodzić na koncerty.
Ale wierniejszemu. But it's still.